Zawodów, a zawodnicy tor ostry start, następnie na ulicę Jana Pawła drugiego, później ulicę Bohaterów, tak jak wspomniałem, na trasie piętnastego Międzynarodowego Półmaratonu. Nagrodę pieniężną w wysokości pięciuset na granicy z Ukrainy i z Białorusi. Sędzia główny informuje mnie, że dwie minuty.
Na miejsca! Walisz.
Prowadzą zawodnicy P K K F-u Promyk Ciechanów.
Pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć.
Do linii dobiegają kolejni zawodnicy, numer czternaście, zawodnik z Białorusi Jurij Miedwiediew z numerem sto czterdziestym pierwszym, Wojciech Więckowski z klubu B O P T K K F Płock. Gintler, rocznik tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty z Warszawy. osiemdziesiąt jeden Sławomir Zduńczyk z Mińska. Kolejni zawodnicy na linii startu z numerem czwartym Zygfryd Liban z Tczewa, a siedmiu zawodników rozpoczęło już.
Nasz półmaraton, co bardzo ciekawe, już wpisał się mocno w sportową historię Ostrołęki. To jest kolejna edycja. Cieszy w tym roku to, że wielu sportowców wystartowało. To jest pewnie e, ilość rekordowa. O, dobrze by było, gdyby Polak wygrał, bo wiem, że od dwudziestego, od dwa tysiące czwartego nikt z Polaków nie wygrał. Może dzisiaj, może dzisiaj. A jakby się jeszcze udało pobić rekord trasy, to już w ogóle byśmy byli zadowoleni.
Czy są może plany poszerzenia tego na i zrobienia maratonu kurpiowskiego?
Obawiam się, że, że mniej znacznie zawodników by wystartowało, bo jednak ta mm, trasa dwudziestu kilometrów, dwudziestu z kawałeczkiem oczywiście, jest jednak bardziej przystępna dla wielu sportowców, którzy no, może jeszcze nie są gotowi, żeby biegać całe maratony.
Z numerem sto trzydziestym piątym linię startu przebiegł Jacek Rogowski z Łowicza, to zawodnik z rocznika tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego.
A taka, taka pośrednia, powiedziałbym, trasa, myślę, że ma swoją wagę i zresztą po, po liczbie uczestników widać, że jest to atrakcyjne.
Znajdujemy się na trasie piętnastego półmaratonu Kurpiowskiego.
Po czterdziestu ośmiu minutach prowadzi Paweł Markowski ze Szczecina, miejsce drugie Dmitrij Baranowski, zawodnik z Białorusi, miejsce trzecie Michał Markowski, zawodnik W S K S-u Siedlce i na czwartym Sławomir Kapiński z Płocka.
Wydanie piętnaste, jubileuszowe, międzynarodowe i rekordowe pod względem ilości uczestników. Prawie sto siedemdziesiąt osób na liście startowej. Wszystkim życzę, żeby skończyli. Miejmy nadzieję, że padnie rekord trasy, choć jest bardzo wyśrubowany, godzina i pięć minut z sekundami. Mam nadzieję, że będą to w czołówce zawodnicy z naszego kraju, choć bardzo silna reprezentacja z Ukrainy, z Białorusi.
Zawodnik z ósemką to Sławomir Lis z Ostrołęki.
Ze swojej strony bardzo się cieszę, że maraton, półmaraton z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
A zawodnicy na trasie są już blisko pięćdziesiąt minut.
Są zawodnicy, tak jak powiedziałem, z zagranicy, ale też z bardzo odległych miast Polski, z Lublina, Szczecina, Białej Podlaskiej, Bielska Białej. Zapraszamy już teraz za rok na szesnaste wydanie półmaratonu kurpiowskiego.
sto pięć to zwycięzca dzisiejszego półmaratonu, sto pięć, zawodnik z Białorusi Dmitrij Baranowski.
Pan Baranowski Dymitr.
Jak ocenił półmaraton, to normalnie, to do treningu tak побегать. Maraton, maraton chcę бежать там w końcu июня, to zaraz tak do treningu przyjechał побегать. To w piątek biegał, to w Białorusi кросс, to w niedzielę тут побегаю.
Prosimy o doping, prosimy o brawa dla tych wszystkich, którzy kończą, ale również dla tych, którzy, którym jeszcze pozostało jedno lub dwa okrążenia.
I na, na następną e, niedzielę też w piątek надо biegać кросс. I to może w Hajnówkę jeszcze pojeду do połówki.
Z numerem sto szóstym
A jak ocenia pan swój wynik?
swój bieg ukończył Mikołaj Janośka, zawodnik z Białorusi.
Normalnie. To ja mam e, rekord e, czas siedem pięćdziesiąt dziewięć, to czas dziewięć pięćdziesiąt do, do treningu normalnie. To jeszcze ciepło tak na ulicy było, to dobre.